Misiu, a czemu mamy tyle wpłat na konto od wczoraj?
Co?
Z dziesięć złotych, sto złotych, dwa złote, ze sto chyba różnych.
Zajrzyj na Facebooka, to zobaczysz.
O, ja nie chcę na Facebooka, bo mam tysiąc znajomych z Farmville'a, co nie wiem wcale kto to.
No to nie przyjmuj znajomości z Farmville'a.
No ale ja już nie miałam miejsca na swoje różowe owce i musiałam sobie farmę powiększyć.
No to było szopę zbudować, tam można wsadzić kilka owiec.
Owce do szopy? No ja wiem, że to wszystko sztuczne zwierzątka, ale szkoda ich i tak. Strasznie głupia jestem.
No to było sprzedać te owce i sobie kury kupić, są mniejsze.
Oj tam. Ja już nie chcę Facebooka, bo jak ja tam patrzyłam na tą moją farmę, to mi tak szkoda było tych poupychanych zwierzątek, że już nie mogłam. Tam trzeba cały czas dojść te owce i krowy, kury i koty. A poza tym Facebook jest niebieski, a ja nie lubię niebieskiego. Jak mi zrobisz, żeby był różowy, to wejdę.
A wiesz, że jak ty nie patrzysz na te swoje owce i kury, to one tam czekają na ciebie, tęsknią i chcą jeść? Cały czas! I takie niewydojone tam stoją.
No to ja tam wejdę i je sprzedam.
No i zapisz się do naszej grupy.
Macie grupę na Facebooku z Danielem?
A z kim niby?
Już raz zrobiliście grupę, co się nazywała Mam dziwne uczucie we fiutku, jak zjeżdżam rowerem z górki i nikt się nie zapisał.
Ale teraz się zapisują. Chcemy zaprowadzić na Facebooku prawdziwą rewolucję, taką demokratyczną, żeby każdy mógł decydować o całym Facebooku. czterdzieści cztery!
Misiu, ty coś znowu kombinujesz, ja muszę to zobaczyć.
Co jest?
Nazwa Demokracja na Facebooku, opis, jeśli chcesz nas wspomóc, wpłać chociaż złotówkę na konto trzydzieści piętnaście sześćdziesiąt. Ej! To ja może założę grupę, że sprzedam moje różowe owce z Farmville'a, to jeszcze więcej zarobimy.
No ale to nie dla nas pieniądze. Chcemy razem z tymi, co się zapisali na naszą grupę, kupić Facebooka.
Na raty.
Wczoraj się zapisało tysiąc osób, dzisiaj do południa pięćset. No jak już się zapiszą dwa miliardy i każdy wpłaci złotówkę, to będziemy mogli zapłacić pierwszą ratę za Facebooka.
No a ten, kto ma Facebooka teraz, to się zgodził go wam sprzedać?
No spoko, w dwa miliardy ludzi go przecież przekonamy jakoś, nie?
No to ja dorzucę swoje owce.